Proszę Państwa, trochę mi tu przerwało w Łagiewnikach nagrywanie, bo w moim telefonie z jednej strony się, prawda, nagrywa wieża i okolica, z drugiej strony w telefonie odbija się moja gęba. Myślałem, że, że po prostu jest odwrotnie jako selfie filmowanie, a tu jednak jest w porządku. Tu są te uczynki miłosierdzia wobec bliźnich, prawda? I ja chciałem tutaj wejść do, do bazyliki i pokazać. I tu mnie zmyliło to, że tu jest ogłoszenie o koncertach organowych, bo tutaj oddano nie tak dawno, no oddano nowe organy i tutejszy organista, pan Krzysztof Michałek, prawda, będzie koncertował. Również Andrzej Białko znany i Karol Gołębiowski, prawda? A ja tutaj jeszcze parę metrów chcę wejść do bazyliki, żeby tych, co nie znają, żeby choć mignęło im. Tu jest kamień, tu jest kamień węgielny z Golgoty, prawda? Tu są nawet te ofiaromaty, prawda? I tu jest ołtarz główny Bazyliki Miłosierdzia, a tam na ścianie jest akt ofiarowania Bożemu Miłosierdziu. I dzwony tu widzimy nowe. Spowiedź tutaj trwa. Prawda? Jest spowiedź, przynajmniej ten brąz jest tutaj, że jest spowiedź i bardzo ładna, ładna bazylika z tymi wichrowymi, wichrowymi drzewami. Więc idę dalej, bo tu jeszcze są różne ogłoszenia, różne, o, że konsekrowana była bazylika siedemnastego sierpnia dwa tysiące drugiego roku. Wtedy, gdy, <clears throat> wtedy, gdy właśnie papież dokonał tego aktu Bożego Miłosierdzia. Tak samo widać, że był tutaj e, i Franciszek, i, i Benedykt szesnasty. No ale nie będę się tu rozwlekał, tylko pójdę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Idę dalej, bo tu widzimy zabudowania y, sióstr z tą kaplicą, z grobem siostry Faustyny, prawda? Tu jest cały zestaw dzwonów. Tam mówiłem, że jest kaplica adoracji, do której się na chwilę, za chwilę wybieram. Tutaj ta z tym krzyżem. Tu mamy ładne te flagi. Tam nawet zdaje się nad restauracją jest krzyż, nie wiem.
Chyba tak. I tu mamy zestaw dziewięciu dzwonów poświęconych i fundowanych przez różne osoby. I proszę Państwa, tu mamy te zabudowania właśnie sióstr, łącznie z tą kaplicą, kościółkiem Bożego Miłosierdzia i grobem siostry Faustyny. Tu widzimy piękną wieżę widokową z pomnikiem papieża. Tam daleko widać w Borku kościół Matki Boskiej Zwycięskiej. Tutaj w okolicy trwają prace przy budowie trasy Łagiewnickiej. Tam jest jeszcze dodatkowe zabudowania sióstr, chyba tam, nie wiem, mieszkają albo, albo nocują, nie wiem, ludzi. Natomiast tutaj widać perspektywę właśnie Łagiewnik Borku. Tu jest właśnie ta wieża, tu jest opisane, to może podejdę, podejdę. No dziwne chmury takie, prawda, jakby góry były tam daleko. I tu podejdę, wieża widokowa, ogień miłosierdzia, więc warto to, warto to zobaczyć i, i z góry też pooglądać. Tutaj widać, że słońce już do zachodu się zbliża, prawda, z tej strony też flagi, z tej strony też dzwon i widać, jak wygląda bazylika. Tu jest taki drobny ołtarz polowy, właśnie jak jest dużo ludzi. Tam mówiłem, że widać kościół Matki Boskiej Zwycięskiej w Borku, ale tu mamy przed sobą sanktuarium Jana Pawła drugiego na Białych Morzach. Tu w przeszłości można było spokojnie przejść tam, ale teraz, ponieważ jest budowa tej trasy łagiewnickiej i podobno ma być tunel pod y, torami kolejowymi i pod rzeką, no to proszę Państwa, nie trzeba jeździć, jechać naokoło. Ale najśmieszniejsze, że powstały tutaj takie, takie jakby góry tutaj koło tego, koło tego sanktuarium z jednej i z drugiej strony. A Białe Morze chyba dlatego, że tu niedaleko był Solvay i widocznie wysypywał różne swoje pozostałości. Tu jeszcze właśnie te górki mnie rozśmieszają trochę. O, widać, że pociąg jedzie z wieloma wagonami, prawda, no. Tutaj jest po lewej rzeka, a tu jest po prawej y, trasa kolejowa. Prawda, tu jest jeden taki jakby nowszy cmentarzyk, a tam z drugiej strony dalej jest jak gdyby drugi cmentarz, chyba, chyba zakonnic. Tu widać jeszcze raz y, to, to sanktuarium i perspektywę dalszą tam w kierunku Podgórza. I tu dalej widać, że jest też drugi, Cmentarzyk chyba sióstr z krzyżykami, no ale to w tej chwili jeszcze słabo widać, bo tu nie chce mi się podchodzić, patrzeć, co tam jest dokładnie, ale tu widzimy, że też jest pełno krzyżyków. Drugi cmentarz i tutaj też ktoś niedaleko postawił restaurację, no ale w tej sytuacji, jaką mamy, to z restauracji niewielki pożytek, choć widać, że ludzie się przemieszczają. Tu jest właśnie, widzę, też cmentarz chyba starszy. No to nie będę przedłużał. To na razie. Amen.